Ahoj, elo Ben, się maluje, witajcie ludzie! Witam was w moim YouTube kanal. Ja jestem Szymek T M. Jeśli chcecie obczaić moją poprzednią animację, którą również opowiada moją historię życia, możecie ją obejrzeć tam, tam, tam obok w karcie. Proszę od razu o lajka pod filmem, będę wtedy wiedział, że chcecie tego więcej. Wszystko zależy od was. Siedząc nad filmem myślałem, co byście chcieli obejrzeć, więc pokażę wam, co robię na co dzień. Ale beczka to już wymyślił lata świetne od ciebie, myślisz, że to jest fajne? Także <clears throat> e, zacznijmy od tego, że pracuję na stacji benzynowej, więc mój dzień wygląda tak. Idę do pracy albo na szóstą, albo na czternastą, albo na dwudziestą drugą, tak zwaną nockę. Na godzinę szóstą zazwyczaj stoję na kasie, gadam o hot dogach i flirtuję z kierowcami ciężarówek. Witam, co podać panu?
Chciałbym coś zjeść.
Mielibyśmy nowego hot doga za jedyne jedenaście pięćdziesiąt. Do środka dajmy ogórka, prażoną cebulkę, mamy dużo różnych...
Czy macie prysznic?
Tak, kosztuje dziesięć złotych.
To do tego jeszcze setkę żołądkowej gorzkiej z miętą, kierowniku.
Nie jestem żadnym kierownikiem. Idę na drugą stronę stacji po setkę. Jestem wkurwiony, bo nie dostanę premii za sprzedanie hot doga. I muszę naganiać po setkę dla księciunia.
Hej, kolego, jeszcze papieroski, jakie wy tu macie fajne.
No, zajebiste. W tym momencie widzę, jak przyjeżdża autokar. Pełny ludzi. Zaczynam się interesować. No, te Marlboro są nawet, na, nawet, nawet takie same pale, sam pale. Kiedyś jarałem, ale rzuciłem.
Nie, ja Malborasków to nie lubię.
To może Chesterfieldy niebieskie fajne takie.
Nie, coś pan, coś tańszego.
I w tym momencie widzę, jak rozbestwiony tłum wbija na stację. Jest mi już wszystko jedno. Przychodzę z papierosami, płaci, idzie. Typowy klient. Po obsłużeniu wszystkich ludzi z autokaru przychodzi kierowniczka.
Tyle udało się sprzedać hot dogów.
Dumny jesteś z siebie? Rozlicza mnie. Mówi, że mam sprzedawać więcej, bo stać jak pipa to każdy umie. No co no, ma rację. Więc napierdzielam, kończę zmianę, jadę do domu i mam cały dzień dla siebie. Ale przeważnie chodzę na czternastą do roboty. Też na kasę. Robię to samo, ale ta zmiana jest lepsza, bo kierowniczka wychodzi o piętnastej. No, na razie, cześć, cześć, miłego dnia.
Cześć, cześć, cześć.
I mamy luz. Obsługuję klientów na totalnym chillu. Popijam kawkę i sprzedaję to, co daje największą premię. Wracam do domu, jest już ciemno. Idę spać. Najgorsze są nocki. Przyjeżdża dostawa i muszę ją odebrać i zatowarować sklep. I jeszcze w międzyczasie obsługiwać klientów. Totalny szajs. Nie mówiłem, ale na stacji zawsze pracuję z kimś, więc w nocy nie jest aż tak źle. Zawsze mam do kogo coś powiedzieć. Nocka na stacji mija, wracam do domu i nie wiem, czy mam iść spać, czy co. Najgorsza jest świadomość, że idziesz spać, wstajesz spocony o czternastej, a o dwudziestej drugiej musisz znowu się zjawić do tej pracy. Masakra. Jesteś obojętny i życie z ciebie ucieka. Taka prawda. Pewnie zaciekawiła was kierowniczka. Dlaczego wygląda jak ryba? Bo najlepiej jakby spływała i nigdy więcej się już nie pokazywała. Ta psychopatka potrafiła o czwartej w nocy przyjechać na stację i narzekać, a czemu to nie jest zrobione, a tamto. Daj nam w spokoju pracować, ty tępy racuszku. Nie, nie, nie powiedziałem tak. Trzeba było lizać jej rowa, bo tylko ona układała nam grafik.
Niedługo później ją zwolnili, bo ktoś zadzwonił na zieloną linię i się na nią skarżył, ale to nie byłem ja, to był tylko rekwizyt. Długa historia, może kiedyś opowiem, ale ta praca dała mi to, co najważniejsze w życiu, czyli miłość. Hej, jak ci idzie? Dużo masz do roboty? Hej, a opowiedzieć ci zagadkę?
Jaką?
To uwaga, był sobie skorpion i była sobie żaba. Skorpion musiał się dostać na drugi brzeg jeziora, ale sam nie potrafił pływać, więc o pomoc musiał spytać żabę. A która kasa jest czynna? Tutaj zapraszam, tutaj, tutaj. Więc tak, yy...
A few moments later.
Żaba bała się skorpiona, ale nie miała wyboru, musiała się zgodzić. Więc bierze go na barana i razem płyną przez jezioro. Nagle skorpion gryzie żabę, a ta zaczyna się topić. Czemu to zrobiłeś? Pyta żaba, przez ciebie razem zginiemy. A skorpion na to: przepraszam, ale chciałbym kupić wreszcie papierosy. Dobrze. Tak, myślałem, że to podryw roku, opowiadanie jakichś zagadek, ale lepsze to niż hej mała, widzisz te skały? Nie jeden statek się o nie wy... Ale momentem kulminacyjnym było znalezienie przez nas pięciu złotych. Kupiliśmy za to gumy. Gumy do żucia. I resztę zmiany, jak nikogo nie było, razem szukaliśmy pieniędzy. I pomyślałem, to jest ten moment. Kończyła pracę o trzydzieści minut wcześniej ode mnie i gdy zauważyłem, jak wychodzi, krzyknąłem: ej, a gdzie są gumy? Nieważne, że wcześniej jej je podarowałem. Podbiegłem do niej i tak zaczęła się nasza historia na stacji benzynowej. Najlepsze było, jak nikt z pracy nie wiedział, że jesteśmy razem i było gadane: ej, oni przyjechali razem. <laughs> A najgorsze było, kiedy chorowałem na L cztery w domu, a za mnie do pracy musiała przyjść właśnie ona. Albo ktoś inny. Czułem się wtedy dwa razy gorzej. Nie, że teraz nie choruję, ale świadomość, że ktoś pracuje za ciebie, jest najgorsza. Ale wracając, czy praca na stacji jest spoko? W skali oceniłbym na fifty fifty. Wszystko zależy od ludzi. Jeśli trafisz na w porządku osoby, to nie ma się czym martwić. A jeśli podobała wam się animacja, to zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał. A ja się z wami żegnam. Elo Benz.